Cześć, jesteśmy na piątym ekopikniku w Sienkiewiczu. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Got me for life.
Co to jest ecopiknik?
Ekopiknik odbywa się już piąty raz w naszej szkole. Jest to inicjatywa, która ma zaangażować oczywiście przede wszystkim uczniów, ale też całą społeczność lokalną. Co my tutaj robimy? Przede wszystkim propagujemy tutaj wszelakie zachowania prozdrowotne. Kładziemy nacisk na takie akcje ekologiczne jak zbiórka makulatury, zbiórka elektrośmieci, ale przede wszystkim okazało się także, że u nas w szkole uczniowie bardzo chętnie angażują się w tak zwany szafing, więc w tym roku robimy również wymianę ubrań z drugiego obiegu. Stawiamy i zachęcamy wszystkich na to, że jak to mówi tutaj, że tak powiem, główne powiedzenie psiego patrolu, nie wyrzucaj, wykorzystaj, i my troszeczkę w szkole tak samo robimy. Zachęcamy wszystkich do uczestnictwa. Oczywiście no, muszę tutaj przypomnieć o naszych fantastycznych sponsorach, którzy są z nami, wspierają nas. To jest począwszy od Pawła Jabłońskiego z Future Body, z siłowni, Fundacja Odlodowo, Masami Sushi, Restauracja Złota. Także naprawdę mamy tutaj też sieć second handów Rumpix. Bardzo dużo osób nas wsparło, Morze Pizzy. Wszystkie panie, które zajmują się też branżą beauty nas, tak jak na przykład pani Magdalena Żukowska nas wsparła. Także naprawdę, jeszcze pani Dominika z ID Centrum Aktywności. Także naprawdę, jak widzą Państwo, ta lista tych sponsorów jest pokaźna. Ja już nie chcę tutaj zabierać czasu. Bardzo dziękuję przede wszystkim jeszcze raz wszystkim za wsparcie. No i muszę wspomnieć o tym, że gdyby nie tak wspaniała kadra, nie tak wspaniałe zarządzanie, czyli nasze panie dyrektor, no i przede wszystkim najważniejsze osoby, czyli nasi uczniowie i rodzice, to by się w ogóle nie udało.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get a world what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying three. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone. I just need to be at home. Understand what I'm speaking on. If time is money, I need a loan. But regardless, I'll always keep keeping on. Fuck fake friends, we don't take L's, we just make All y'all follow, we just make trends. I'm right.
Dzisiaj jest piąty ecopiknik z Sienkiewiczem. Jest to impreza cykliczna w naszej szkole, ale w tym roku odbywa się w ramach szkolnego projektu Ekopracowni. Jest wiele atrakcji, tak? Mamy szafing, zbieramy elektrośmieci, zbieramy makulaturę, mamy bookcrossing i wiele, wiele innych atrakcji. Co prawda pogoda nam się troszeczkę nie udała, ale część pikniku odbyła się na placu szkoły. Tam jest też poczęstunek pod namiotami, a druga część odbywa się w sali gimnastycznej. W czasie ekopikniku zbieramy pieniądze dla Domu Dziecka w Gościnie, ale również dla psiaków ze schroniska kołobrzeskiego. Wszystkie rzeczy, które zostały przyniesione dzisiaj na szafing, które będą w dobrym stanie, a są w bardzo dobrym stanie, które są porządnymi rzeczami, zostaną oddane do domu samotnej matki w Koszalinie. Tak? Osobiście tutaj panie, profesor odprasują te rzeczy, te rzeczy zostaną wyprane i pojadą do domu samotnej matki.